D J I Osmo Pocket, czyli odpowiedź D J I na GoPro, czyli te kamerki sportowe. Ja wiem, że było Osmo jeden, ale szczerze mówiąc było trochę bezużyteczne i mało praktyczne. To ma być niby bardziej praktyczne, głównie za sprawą swoich rozmiarów. Wygląda to mniej więcej w ten sposób i podobnie jak ze Sparkiem, faktycznie dopóki tego nie zobaczy się na żywo, no to ciężko uwierzyć, jak małe to zrobili. E, Tutaj macie takie porównanie z innymi gimbalami, na przykład taki do telefonu, taki trochę większy do kamery, no i taki już dwuręczny. Także no jak sobie porównacie chociażby ten do telefonu, no to już robi wrażenie. Co to tak naprawdę jest? Może nie będę mówił, a pokażę. Trochę powiem. To jest po prostu gimbal, czyli macie kamerkę zamontowaną tutaj, no i niezależnie jak ruszycie sobie tym urządzeniem, to ta kamerka zawsze będzie trzymała poziom. Po co? No po to, żeby wasze ujęcia, jak gdzieś tam idziecie, czy coś pokazujecie, były stabilne. Mamy nagrywanie w cztery K sześćdziesięciu klatkach, różnego rodzaju tryby autonomiczne, śledzenie postaci, no i oczywiście jakieś tam tryby pro, które są dostępne po podpięciu pod telefon. A jak podpinacie pod telefon? Tutaj macie takie nakładki, dają jeszcze jedną nakładkę z U S B typ C, niestety mikro U S B nie ma. Wkładacie sobie ją odwrotnie, bierzecie swój telefon, no i po prostu tak podpinacie. Szczerze mówiąc, nie wiem, co miał na myśli ten designer, który stwierdził, że to będzie dobry pomysł, biorąc pod uwagę, jak szybko może zużyć się ten port w telefonie. Po prostu jest to niewygodne. No ale w ten sposób możemy obsługiwać aplikację Mimo, którą, to jest nazwa Mimo, nie że mimo tego, że jest aplikacja, w której możecie dobierać jakieś tam bardziej tryby pro. Ale powiecie, no to dlaczego po prostu nie podepniesz sobie tego z tym za pomocą Wi-Fi albo Bluetooth, tak jak to jest w GoPro? Ano dlatego, że to nie ma takiej możliwości, chyba że dokupicie sobie specjalną nakładkę na dół, która kosztuje pięćdziesiąt dziewięć euro. Okej, rozumiem, może nie chcieli, może nie dało się już tutaj zmieścić. Niech będzie, chociaż myślę, że to inna zagrywka po prostu na kasę, bo wiadomo, że każdy będzie chciał sobie podpiąć za pomocą po prostu Bluetootha, tak? Bezprzewodowo, a nie za pomocą tego portu, który może nam zniszczyć to wejście w telefonie. Na szczęście tej aplikacji aż tak nie będziecie potrzebowali, zwłaszcza po ostatniej aktualizacji, bo teoretycznie tutaj macie taki mały ekranik i różne menu możecie wyciągać. Podstawowe menu to bardzo działa podobnie jak w GoPro też, ze wszystkich stron możecie tam wyciągać, możecie zmieniać tryby foto, wideo, slow-mo, timelapse, panorama. Jeśli ruszycie sobie jeszcze dalej, to możecie zmieniać na przykład klatkarze i tak dalej, i tak dalej. Macie też dostęp do podstawowych ustawień, w jaki sposób ma się zachowywać Gimbal, czy ma śledzić wasze ruchy, czy ma zawsze zostać poziomo, czy reset chociażby, prędkość, z jaką będzie śledził, ale także możecie odwrócić sobie tę kamerkę w swoją stronę. Teoretycznie ma to być pewnego rodzaju kamerka dla vlogerów. Macie tutaj umieszczony mikrofon od tej strony, czyli jakby od tego użytkownika, więc jeśli mówicie prosto do tego, to dźwięk powinien być ok.
Głos z kamerki brzmi tak, przy takim normalnym rozmawianiu powiedzmy. Kadr jest dość wąski, musi tak daleko rękę trzymać, żeby coś było fajnie widać. No.
Dźwięk mm, można troszeczkę poprawić w postprodukcji. Z samego mm, urządzenia nie jest zły, ale czego ja trochę nie rozumiem, to tu na spodzie jest też mikrofon i on oczywiście może się sprawdzić, jak macie tą kamerkę gdzieś na jakimś tam wysięgniku daleko, to troszeczkę z dołu wam będzie łapał, ale jeśli używacie tego w ten sposób, no to jeżeli idziecie, no to po prostu strasznie słychać te odgłosy chodzenia, kroków w sensie, zwłaszcza to na śniegu było słychać, zresztą zobaczcie tutaj sobie sami. Możecie to oczywiście jakoś sobie zasłonić ręką albo palcem i wtedy po prostu Wam ten mikrofon nie będzie zbierał dźwięku. A skoro jesteśmy już tutaj na dole, to zwróćcie uwagę, jest oczywiście wejście U S B typ C do ładowania, natomiast nie ma wejścia na statyw. Więc jedyne, co Wam pozostaje, to po prostu tak położyć i liczyć na to, że wiatr Wam tego nie zdmuchnie. Oczywiście możecie dokupić specjalny uchwyt, dzięki któremu możecie to zamontować tak jak chociażby GoPro, ale to znowu koszt kilku, kilkudziesięciu euro. Pomówmy zatem o najważniejszym, czyli jakości cztery K sześćdziesiąt klatek nam ta kamerka nagrywa. No jak widzieliście tutaj na przebitkach, obraz wygląda naprawdę przyzwoicie. Zakres tonalny oczywiście nie jest jakiś najlepszy, ale biorąc pod uwagę rozmiar i to, jak płynnie działa automatyka przy zmianie ekspozycji, można mu to wybaczyć. Mamy również różnego rodzaju tryby autonomiczne, na przykład panorama albo moje ulubione timelapse, motion timelapse to się dokładnie nazywa, czyli wybieracie sobie jakby dwa punkty, z którego ma jakby wystartować, jaki czas, przelecieć do drugiego punktu i w ten sposób robi Wam się taka fajna animacja. Biorąc pod uwagę, że z samej kamery możemy sterować jedynie góra-dół, no teoretycznie nie możemy ustawić, z którego jakby boku ma zacząć. Na szczęście da się to zrobić zwyczajnie łapiąc i ustawiając na kąt, który chcecie. Dodajecie sobie punkt, następnie łapiecie, ustawiacie sobie na przykład w tą stronę do góry, dodajecie następny punkt i już. Także nie musicie podpinać aplikacji nawet do takiej rzeczy, to na pewno na plus.
Po podpięciu do telefonu od razu wystartuje aplikacja Mimo. Z jej poziomu mamy lepszy podgląd na to, co nagrywamy, a także możemy włączyć ustawienia Pro, które pozwolą na manualne sterowanie ekspozycją. Jest również wirtualny joystick do kontrolowania osiami gimbala, który z jakiegoś powodu jest po prawej stronie, a nie po lewej.
Mamy dostępny tryb follow, czyli po prostu zaznaczamy obiekt na ekranie, a Osmo podąża za nim, gdy ten zmieni pozycję. Warto tu jednak mieć na uwadze, że osie gimbala nie obracają się trzysta sześćdziesiąt stopni, a tylko do pewnego momentu. Trzeba również mieć na uwadze, że Osmo nie jest wodoodporne. Będzie można dokupić obudowę wodoodporną, no ale cóż, ciężko wtedy mówić o kieszonkowości tego rozwiązania.
Orientację kamery możecie sobie przełączyć, na przykład klikając trzy razy i wtedy kamerka jest zwrócona w Waszą stronę. I teraz, tak jak mówiliśmy już o tych mikrofonach, teraz pytanie, czy to jest kamerka do vlogowania. No, powiem szczerze, że ten kąt jest dość wąski, jak widzicie, więc musicie tę rękę tak dość daleko trzymać, żeby w miarę szeroko tutaj złapać. No na pewno to jest fajne, że niezależnie jak tą ręką tutaj ruszacie, to jak widzicie na materiale, to jest to bardzo stabilne. Przyjemnie się to ogląda. Nie wiem jak dźwięk z takiej odległości w pomieszczeniu, testowałem tylko na zewnątrz, no ale teraz sami możecie ocenić. Co do samej pozycji jeszcze, no to na dłuższą metę nie wiem, czy ktoś tak długo wytrzyma, mimo że to jest bardzo lekkie, no to jednak trzymanie ręki dłużej w ten sposób jest po prostu no mało wygodne. Dużo lepiej byłoby tak, ale wtedy jak widzicie ta kamerka jest trochę za blisko twarzy, zwłaszcza w cztery K widać po prostu wszystko. Z takich rzeczy jak widzicie, no jest jeszcze ten face track, czyli no niezależnie jak sobie tą kamerką ruszacie, no to jest w stanie Wam tutaj trzymać tą twarz w kadrze. Nawet jak to zrobicie szybko, ona się chwilę gubi, ale zaraz wraca na środkową pozycję. Spoko. Bateria. Bateria, no powiem szczerze, tutaj jest takim jednym z większych rozczarowań, bo trzyma około godziny. W takich warunkach jak na zewnątrz, czyli przy minusowej temperaturze, zdarza się, że jest to nawet mniej. Oczywiście możecie sobie podpiąć jakiś powerbank, który Wam tam po prostu będzie ładował tę kamerkę, więc ponagrywacie dłużej. No ale miejcie na uwadze, że wymiennych baterii tutaj Ale miejcie na uwadze, że wymiennych baterii tutaj nie ma, więc jesteście zdani tylko na zewnętrzne baterie typu powerbank albo na tą wbudowaną. Ale jeszcze czym warto powiedzieć, to ten futerał, w którym możecie to przenosić. On jest z bardzo wytrzymałego plastiku. Jeśli chcecie sobie tą kamerkę tam włożyć, to po prostu ją wyłączacie. Ona się ustawia w ten sposób i to nie jest tak, że ona się od razu wyłącza, tylko jeszcze te silniczki chwilkę trzymają tę pozycję, tak żebyście mogli spokojnie sobie to tutaj włożyć. Z innych takich fajnych rzeczy to chociażby to, że kiedy kamera jest w futerale, to dostęp do karty pamięci macie cały czas, a także do ładowania, także no jest to całkiem fajnie przemyślane. Słuchajcie, no to generalnie tyle, no bo co też się rozwodzić nad małą kamerką. Czy jest to sprzęt fajny, czy warto to kupić? No, jeżeli potrzebujecie czegoś naprawdę małego do nagrywania z dobrą stabilizacją, no to oczywiście jest to produkt fajny. Czy ja osobiście bym go kupił, czy na przykład wolałbym wybrać GoPro? To zależy, co robicie, tak? Jeżeli chcecie to podpiąć pod jakąś deskę surfingową, czy w ogóle cokolwiek, bardziej ekstremalnego, no to oczywiście wybrałbym GoPro i polegał na tej cyfrowej stabilizacji. Tutaj ja się obawiam, że jeden mocniejszy upadek i to nam się po prostu zepsuje. To są jednak ruchome, ruchome silniki, także to na pewno nie jest tak wytrzymałe. Czy to jest dobre dla vlogerów? No dźwięk, jeżeli chcecie sobie podpiąć lepszy mikrofon, no to musicie kupić przejściówkę, a, a poza tym w ogóle jak podepniecie lepszy mikrofon, to trochę mija się z celem mienia małej kamery. E, więc e, dla vlogerów może nie, e, bardziej jeżeli gdzieś tam lubicie sobie nagrywać jakieś filmiki z wyjazdów, coś w tym stylu, to jak najbardziej. To wtedy jest fajne, wrzucacie to tam gdzieś do kieszeni faktycznie, e, albo do torebki. Bardzo szybko się uruchamia, jest gotowe do nagrywania. Zobaczycie. I już możecie nagrywać. Także kilka sekund, podobnie jak to jest z telefonem. Także do tego, do takich wakacyjnych wyjazdów jak najbardziej. Oczywiście jestem ciekaw, co wy myślicie na ten temat, więc koniecznie w komentarzach dajcie znać, co myślicie na temat D J I Osmo Pocket. No i widzimy się już niedługo.